Odcinku zagrajmy Farming Simulator 15. Oczywiście standardowo ścinkę na początku, bo jakby było bez niej. I w tym odcinku nie będziemy kultywator... Źle. O. W tym odcinku tak zajmiemy się sianiem pszenicy znowu. Tylko że to sianie będzie troszkę inne, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Po prostu będzie tak, że nie będziemy kultywatorować ani orać tego, tylko siejemy na sucho. Tylko że to jeszcze opryskamy, tak? No. Albo nie, puścimy Lamborghini z Deutschem. Tak. Stopera nie odpaliłem. Gdzie jest mój telefon? O, jest, przy łóżku leży. Trudno. Mniej więcej, dobra, to już wiem, skończymy. Tak, siejemy pszenicę i chyba sobie zakupimy nowy siewnik. Tak. Że szkoda, że tu w tym siewniku już prawie nic nie ma. Taki minus. Ale dobra. Niech się to napełnia. Dobra, w tym siewniku jak jest? Do tyłu. Ten siewnik jest prawie pełny. Dobra, to jedziemy na 24. Tak. Na 24. Już możemy, albo dobra, damy go tutaj. Fajnie. Zarabiamy pracownika. Dobra, tu już jest pełen. To możemy jechać. I właśnie chyba sobie kupimy ten nowy siewnik. Będzie praca na 3 siewniki, więc będzie już lepiej. Tak, chociaż mieliśmy kupić nowe pole, ale to nowe pole to będzie za niedługo. Najpierw to będzie trzeba takie najważniejsze rzeczy kupić, tak? Zanim kupimy nowe pole. Tak. Czekajcie, bo mi się tu pogubiły klawisze. O, właśnie. Siejemy pszenicę, H. Dobra. To co, P. Siewniki. No tego nie ma co kupywać, mamy za słabe ciągniki jeszcze na to. I to będzie ten kup, ok.
Y, I. Mi się myli Y z I, ale trudno. Bierzemy sama i jedziemy. Tak, z kabiny pojedziemy. W ogóle fajnie ma ten sam w kabinie. Ładnie. W ogóle to był taki pierwszy ciągnik, taki mocniejszy. Słuchajcie, coś odczepiłem. No, bo najpierw był ten sam, potem było Lamborghini. Znaczy no, najpierw to tam był ten do drewna, ale on to wiadomo, on tam za dużo nie uwiezie, bo on ma chyba 114 koni, ten ma 160, Lamborghini ma 220, a Deutz ma 263. Tak, zapamiętałem. Nie nawrócę sobie, bo zaraz się przestanie. Dobra. Jedziemy na 30. 30, tak, na 30. Ale zacznijmy sobie od tej strony, albo nie od tej. Tam się kombajny poprzesuwa. Zobaczymy, bo z tych trzech pól, bo wtedy było 70 chyba 4, coś takiego było. Zobaczymy, ile będzie teraz. Ale tnie tą grę czasami, kurde. Nie wiem, którą stronę to miać. Właściwie to żadną. Gdzie jest Deutz? Czemu tą grę tak ścina, no? Czemu? Zasiejemy sobie te wszystkie pola. Ile można się męczyć z nawracaniem? O. To się szybko robi, żeby jak najszybciej robotę skończyć, a nie. Zaraz puścimy go też na 30. Tak. I na front. I jedziemy. Ale znosi, kurde. Dobra. Jeszcze dwa paski. I idziemy na 30. Żeby jak najszybciej ją skończyć. Aha, właśnie, jeszcze 35 ton musi wyjść z 25 jęczmienia. Tak. Też nie wiem, czemu jęczmienia nie sieje, ale trudno. Więcej jest tak pszenicy mi się wydaje niż jęczmienia. Tak samo jak rzepaku jest mniej niż pszenicy i jęczmienia jak się zasieje. No.
Puścimy go od tamtej strony. Też puścimy, no my będziemy tym jechali. Tak. No jechaj, jechaj. No i ogółem to podniosłem, nie podniosłem, dobra. Nie podniosłem, nie podniosłem, dobra. Ogółem to na moim kanale ukazał się odcinek specjalny Akcja Brona. Tak, już nagrałem kolejny żniw. Udostępnię go niedługo. Tylko nie wiem, czy szybciej tego po prostu nie udostępnię, nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie, ale ja już chcę ten sezon jak najszybciej zakończyć i wziąć tam na modach, zacząć grać. Będzie lepiej się grało mi, no dla mnie będzie lepiej trochę. Znaczy, ogółem plan jest taki, że na drugim sezonie będziemy mieli mody tam polskie, niemieckie, tam niemieckie, no wiadomo, tam Zetory, te małe Ursusy. Tam Ursus tam mógł być tam 12-24, tam takie, tak? Nie on tam kombajn to, nie wiem, Claasa Matadora Giganta, nie wiem, Bizona Z0 56, Forsytha, nie pamiętam tego modelu, kurde. Znaczy Forsytha to już my mamy. Ogółem już będzie na pewno w sezonie. A teraz ten pierwszy kombajn, no byśmy wzięli Bizona albo Claasa, Matadora Giganta, tylko najpierw musi wyjść więcej modów. Bo tych modów za dużo nie jest na te traktory, ciągniki i kombajny i w ogóle maszyny. Bo każdy teraz gra sobie tak jak my w tym sezonie, czyli właśnie tutaj tak, że nie na modach, po prostu to, co dają twórcy gry, to na tym grają. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tylko że jak ja tyle chcę tych 10 pól, to ja muszę zacząć je kupywać, bo się nie wyrobię. Ale dobra. Jeszcze kiszonka będzie niedługo. Ho, ho, ho. No, mniej więcej w 30 odcinkach to skończymy może. Może. Chyba że zacznę sobie dorabiać po prostu poza odcinkami i to szybciej wyjdzie. Ale nie wiem, czy tak zrobić, czy nie. Zobaczymy. Chociaż na kiszonkę to tam 400 tysięcy ponad kosztuje ten kombajn, więc <laughs> chyba będzie trzeba tak zrobić. Wycinam sobie drzew trochę.
Bo to za długo było na odcinku robienia, to możliwe, że nawet. I teraz ogółem spadły ceny drzew. To bym tego nawet godzinę nie robił. No. Ale dobra. Tamten już prawie skończył, to go zaś puścimy na 25. Tylko tutaj zrobimy jeszcze te dwa paseczki, żeby on się tutaj nie motał. Tak. No i sam już tu jest. Tak. No jedź szybciej. Szkoda, że mi w ogóle ze środka nie jechaliśmy, hehehe. Nie wiem czemu. Zasiejemy sobie te pola i kończymy odcinek. Nie będzie ten odcinek zbyt długi, ale trudno. Zresztą takie długie odcinki też mi nie paszą, bo zaś się długo nie pasują, bo też za się długo na YouTube wrzuca. Tak. No. Ogółem właściwie też 60 jest. Tu już by mogła być i są brony. Tak. I co by tam musiał być? Pług, agregat, no kultywator, agregat, ja tam mówię kultywator. Czyli jak H. To Lamborghini. Teraz sobie zmienimy na jęczmień i jedziemy tam. I pojedziemy przez pole, żeby szybciej było. No jechaj, jechaj, dalej. O kurde, kombajn będzie trzeba przestawiać, patrzcie na to. A. Na jaki ciągnik przerzucił? No ten, dobra. Jedź, tylko czemu tak ścina, mnie to już denerwuje. Jak tego taba tak używam. Idziemy do Case'ika. Ogółem to na początku grałem sobie, zanim jeszcze serię zacząłem na save'ie. Takim własnym. Tam kupiłem sobie chyba aby New Hollanda i to wszystko i skończyłem grać. Odechciało mi się. Jak zacząłem serię, to tak zachciało mi się znowu. Tak. HB. Pykło.
Czemu go podnosi? No. Bo my zaraz to pole skończymy. I patrzcie, ile mu to czasu zajmuje samo ruszenie. A co robię tak i ja. No pracowniku, pojedziesz jeszcze raz. Niestety. Albo stety. Tylko że musiałbym przyspieszyć, bo zanim on będzie nawracał, to będzie czekać. Ale trudno. Postoi sobie. Co będzie miał za problem? I puścimy zaś tam, tutaj ten siewnik z jęczmieniem, tam puścimy. Też już będzie prawie gotowy. No czekaj chwilę. Proszę jedź. Okej, już jest jęczmień i drift. Jedziemy od tamtej strony. Patrzcie, jak go złożę, jedzie szybciej. Dobra. No, może dlatego on też tak jechał, bo był opuszczony. Ale dobra. Gdzie jest sam? Sam już kończy, to pojedziemy nim też. Dobra. Jakby to nim można było pojechać właściwie. Albo nie pojedziemy nim, pojedziemy po opryskiwacz. Tak, po opryskiwacz, opryskamy sobie już to niektóre pola tam. Ja nie wiem, czy wtedy było opryskane. Nie jestem pewny. No fajnie, będzie trzeba tepnąć ten opryskiwacz. Czekajcie, to jest tak mniej więcej tutaj. Oj, oj. Nie mogę tepnąć, shit. Chyba sobie nie opryskamy. I kolejny, jeszcze bardziej na przejściu. O kurde. Tylko ja tak umiem parkować. Może go jakoś odwrócę? A, prawie. Kurde, źle podjechałem teraz. Tak będziemy się bawili w odwracanie opryskiwacza i się udało. Dobre, widzieliście to. Ja tak umiem zrobić, naprawdę. Ale nie, żebym się przechwalał.
Dobra, złóżmy to sobie. Dobrze. I oczywiście w płotek, standard. Tam przejedziemy dwa przejazdy, tam te boki to nam mi się nie chce robić. Zrobimy tak. I ściął grę. Tada! Teraz aby crash gry i do widzenia, tak? I wszystko od nowa bym musiał robić. Super było. Naprawdę. Tak, no zrobimy tak, że przy nawrocie tutaj jeszcze zahaczymy. Tak. Tamten tam jedzie? Aha. Zaraz tu będą mi wjeżdżali w kombajn. Go sobie tutaj postawimy. H. H. Dobra. No, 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 dobrze jest. Jakieś chyba 20 minut już nagrywamy. Dociągnę jeszcze 5 i kończymy odcinek. Tak, na pewno nie opryskamy w tym odcinku tego. Dobra, to tyle to tam się nic nie stanie. No, żebyśmy jeszcze 24 opryskali, to będzie dobrze. Tak. Oni tam niedługo też skończą. No, ten sam jest fajny, no co, można nim opryskać sobie. Właściwie on nie jest za mocny, więc... Ale siać też nim można. Z pługiem i kultywatorem miał ciężko by. No ale teraz na trzy siewniki to będzie lepsza robota. Wiem, że nakręcam jakoś tak dziwnie, ale po prostu... Tak to aż tak bardzo dużo nie da, tam tyle co tam ominę tego, a dużo czasu, no też właściwie dużo czasu nie zaoszczędzę, nie, ale jakoś mi tak pasuje. Tak. I szkoda, że jęczmienia wtedy nie pryskaliśmy. Tak. 30 by chyba zostanie, nie? Czy kupujemy jeszcze jeden opryskiwacz? Nie, no jeden nam styknie. Po co kolejny? Szkoda, że mogłem tak długo, nie byłem to, jakby to chociaż 20 na godzinę jechała, a nie 11. 3, nie mogę, nie no. Bardzo, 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 bardzo. No i trudno. Ale jedzie szybciej. Tak.
Ups. <laughs> Jedzie szybko. Aha, super. Będę musiał prosić pracownika, żeby ich tu wyminąć. Dobra. To pojedziesz, pracowniku, za mnie. Dobra. Pa. Param, pam, param, pam, pam. Poczekaj chwilę. Jedź. A jak ty to, chłopie, siejesz? Na pewno nie skończymy tego. Staniemy obok Lamborghini znowu. I kończymy odcinek, a ja dokończę oprysk 30 poza waszą widownią. Tak. Sam sobie to dokończę i tak. I następny odcinek będziemy kupywać pole, bo myślę, że sobie też zarobię poza odcinkiem tą sprzedażą drzew. Jak? No co? To był odcinek z Farming Simulator 15. Ja się z wami żegnam. Cześć!